Ponad pół roku temu miałaś operację nosa i jak teraz się czujesz z tym nowym wizerunkiem?
No, czuję się bardzo dobrze. Y, Właśnie nie ponad pół roku. Niestety jeszcze nie. To jest y, no prawie pół, y, więc on jeszcze, że tak powiem, żyje swoim życiem ten nos, bo nos ustawia się do roku czasu. Y, Więc powiem ci, że to jest takie śmieszne, bo czasem się budzę i ten nos jest jeszcze duży, czasem się budzę, już jest taki, Boże, idealny, już mam nadzieję, że taki zostanie, a później znowu coś tam się zmienia, więc y, czuję się dobrze, ale wiem, że będzie jeszcze lepiej.
Jesteś zadowolona? Poszłabyś drugi raz na taką operację?
O Jezu, oczywiście, oczywiście, jestem bardzo zadowolona, no.
A jak wygląda taka rekonwalescencja?
Polecam. Yy, No w sumie mm, u mnie to też było dość szybko. Ja przez tydzień czasu nosisz gips na pół twarzy. Oczywiście nie, najbardziej to e, bolą siniaki, ponieważ rzeczywiście pojawiają się bardzo duże siniaki wokół oczu. Yy, Ja mam ogólnie światłowstręt, więc jeszcze z tymi siniakami to w ogóle nie mogłam e, na nic patrzeć. Jak ktoś do mnie przychodził, to w ogóle nie chciałam się rozmawiać, wiesz, no taki jest wykończony organizm. Ale to trwa naprawdę kilka dni i potem wszystko wraca do normy. Ja już tak naprawdę mm, tydzień po zdjęciu gipsu już miałam sesję zdjęciową, więc wiesz, tak na wariata trochę wszystko u mnie, u mnie zawsze. <laughs>
A co twoja rodzina właśnie na operację plastyczną nosa?
No, to jest mega śmieszne, bo moja rodzina zawsze od dziecka mówiła mi, że mam duży nos. Na każdym spotkaniu rodzinnym po prostu masz za duży nos, yy, wiesz, poszłaś w tego, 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 nie? A jak przyszłam i powiedziałam, słuchajcie, robię nos, no to oczywiście nie, no po co, przecież nie ma problemu, masz piękny nosek, wiesz, jak to jest.
Mhm.
Yy, I zapomnieli o tym, co całe życie im mówili. Więc no, oni i tak wiedzieli, że ja to zrobię, co by nie powiedzieli.
Mhm.
Także ja to zrobiłam i wszyscy mówią, że jest okej, bardzo się im podoba y, ta zmiana, więc spoko, no tak na luzie.
Mhm. Mhm. Rozmawialiśmy już o hejcie, ale to jeszcze właśnie do tego e, przypomnę, że czytałam komentarze na twoim Instagramie i właśnie wszyscy się czepiają tego nosa od razu i właśnie piszą między innymi, że wyglądasz jak Michael Jackson.
Tak.
I co sądzisz o tym?
O Jezu, no, no trudno, <laughs> takie życie.
Nie przejmujesz się tym.
Jakby nie, zupełnie się tym nie przejmuję. Zupełnie się tym nie przejmuję. Powiem ci, że ja ostatnio byłam e, nawet u, nawet u pana doktora Zachary, u którego robiłam nos. Pytałam się go, tak zawsze się pytam z ciekawości, czy kosmetyczek, czy osób, które wykonują operacje plastyczne, czy zabiegi medycyny estetycznej. Zawsze się pytam, ile macie klientek? Wyobraź sobie, że pan doktor Zachara codziennie ma operację nosa wykonywaną. Ludzie to robią, nie tylko ja. To nie jest jakiś e, temat, wiesz, w ogóle dziwię się, że to jest cały czas taki temat tabu i to jest tak rozdmuchiwane, yy, ale ja się czuję dobrze ze sobą i to jest najważniejsze.
Ale ostatnio właśnie mam wrażenie, że ostatnio operacje nosa są bardzo popularne, że bardzo dużo osób robi sobie, bo to jednak nos jest taką częścią, że on bardzo zmienia twarz.
<laughs> W ogóle to jest centrum twarzy.
Tak.
To jest centrum, centrum twarzy, tak.
Dokładnie.
Ale w ogóle, słuchaj, operacje, no, ja nawet ostatnio, bo też miałam liposukcję, nie wiem, czy o tym wiesz. Ja miałam liposukcję i co jest takim już, kontro-, to już jest bardziej kontrowersyjne, bo ja na przykład brzucha.
A jak, jakiej części ciała?
Gdyby mi ktoś powiedział, y, trzy lata temu, że sobie zrobię liposukcję, no to bym wyśmiała, bo dla mnie to, to było kiedyś lenistwo, wiesz, jak ja chodziłam na siłownię, trzymałam dietę, to to w ogóle było nie do pomyślenia dla mnie. Mm, a teraz to zrobiłam i też, też się zapytałam właśnie lekarza i też powiedział, że codziennie ma tę operację, więc to naprawdę ludzie to robią. Nie wszyscy się do tego przyznają, ale robią to.
Właśnie chciałam się zapytać, czy miałaś jeszcze jakieś ingerencje inne, jakieś zabiegi?
No to, y, właśnie tą liposukcję miałam.
Mhm. A jakieś inne jeszcze na twarz zabiegi?
No.
Bo y, ludzie właśnie bardzo piszą, że zmieniłaś się po wyjściu z hotelu.
No miałam oczywiście, ale... <laughs> Tak, tak. Tak, wiem, ale to też mnie bardzo dziwi, ponieważ ja w programie miałam i powiększone usta, i zrobione rzęsy, i to, i tamto, i siamto. I naprawdę ja nie byłam nigdy jakąś miss naturalności. Yy, Nie wiem, czemu ludzie yy, aż tak bardzo zwracają na to uwagę, ale też wydaje mi się, że wiesz co, my tam byliśmy ponad miesiąc czasu, więc wiadomo, że z każdym tygodniem wyglądałyśmy coraz gorzej, nie? No bo wiadomo, nie miałyśmy dostępu do kosmetyczek, do rzęs i tak dalej. I może dlatego ludzie tak teraz się dziwią, że jesteśmy bardziej ogarnięte i, i coś tam się zmieniło, nie? A poza tym no, zmieniło mi się centrum twarzy, więc wiadomo, że wyglądam inaczej.
Mhm, mhm. No tak, po wyjściu no to e, z hotelu pewnie, nie wiem, jakieś ćwiczenia, właśnie zabiegi.
No wiadomo, wiadomo, ale zawsze je robiłam.
No.
To nie, wiesz, to ja od osiemnastego roku życia mam y, związek z medycyną estetyczną, wiesz o co chodzi?
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że to się stało rok temu, bo wygrałam program.
Mhm. A jakieś masz właśnie jeszcze plany <clears throat> kolejne, jeśli chodzi o zabiegi?
Yy, zawsze mówię, że nie, a potem nagle one się pojawiają. <laughs>
Okej, a teraz masz coś z tyłu głowy, że jeszcze coś byś sobie poprawiła?
Więc to jest takie... E, nie, na tą chwilę, na tą chwilę jest okej.